Siemaneczko, ladder już za pasem, także warto się przyjrzeć pewnym rzeczom. No i w tym filmie odświeżymy sobie receptury w kostce Horadrimów. Według mnie 5 jest takich, które są najbardziej warte uwagi i których być może najczęściej powinniście, możecie używać, na pewno Wam bardzo pomogą. Czy to w budowaniu przedmiotów dla swojej postaci, najemnika, czy to do tradowania, czy to generalnie w przechodzeniu gry, czy to solo, czy w party. Jeżeli wasi członkowie drużyny nie znają tych słów, nauczcie ich, słów, nie słów, receptur, nauczcie ich, powiedzcie im, żeby zwracali uwagę na niektóre klejnoty, które leżą na ziemi, gemy i tak dalej, i tak dalej. Także zapraszam do poradnika. Jeżeli film Ci się spodoba, to upewnij się, że mnie subskrybujesz, że kliknąłeś w dzwoneczek, to bardzo pomaga mi się dalej rozwijać. I zapamiętajcie live'y na Twitch TV Nadin Wins, zapraszam Was tam serdecznie. Będę streamował całego laddera dzisiaj o 2:00, a czy nie dzisiaj, w piątek o 2:00, czyli już za parę godzin zaczyna się drugi sezon Diablo 2 Resurrected i tam z moim teamem i z widzami i z innymi teamami, bo zbudowaliśmy już ich 9, <clears throat> dobijamy do 10, będziemy po prostu lecieć laderka do odcinki i potem będzie drugi, trzeci, czwarty dzień, także wbijajcie Twitch TV Nadin Wins, tam będzie cały czas akcja. Jedziemy, receptury. Zacznijmy od takiej jednej, która jest mega zapomniana, a która może naprawdę, naprawdę oddać i pomóc. I to jest receptura, którą już na początku gry właściwie, bo w drugim akcie po uzyskaniu kostki Horadrimów zdradza sam Deckard Cain. A polega ona na tym, że jeżeli włożymy do kostki Horadrimów 3 pierścienie magiczne, uzyskamy jeden randomowy amulet magiczny. Jeżeli włożymy 3 magiczne amulety, uzyskamy jeden magiczny pierścień, więc to działa w dwie strony. Więc jeżeli nie zależy nam na goldzie, a nie mamy ringa, szukamy ringa na przykład do szybszego rzucania czarów dla czarodziejki w naszej drużynie, albo dla paladyna w naszej drużynie, Hammerdina, Focha i tak dalej, i tak dalej, to jest to świetny pomysł. Trzymajcie te pierścienie, zwłaszcza na normalu koszmarze, kiedy jeszcze nie posiadacie żadnego dobrego sprzętu i macie jedną ekstra szansę na wydropienie, na wylosowanie tego ringa, który da wam właśnie FCR, czyli szybsze rzucanie czarów, które jest tak ważne, zwłaszcza dla waszej czarodziejki, która robi wam teleport przez normal koszmar piekło. Więc pomóżcie jej, zbierajcie biżuterię i mieszajcie ją w kostce. <clears throat> Jest to niezwykle, niezwykle ważne i niezwykle pomocne. Kolejna bardzo ważna receptura. Już może zajmiemy się nią, znaczy ty powinieneś się nią interesować już w troszeczkę późniejszym etapie niż na normalu oczywiście. To jest dodawanie soketów, dodawanie gniazd do broni. I jest to niezwykle ważne w momencie, kiedy Już od koszmaru tak naprawdę. W momencie, kiedy macie na przykład bazę pod ducha, czy to w tarczy paladyńskiej, czy to na przykład w kryształowym mieczu, długim mieczu albo pałaszu, a nie macie albo nie chcecie używać questa u Larzuka, który wam da maksymalną ilość gniazd. Albo macie bazę, która wam wydropiła już na piekle i wiecie, że Larzuk w tym kryształowym mieczu zrobi tą maksymalną ilość, więc 6 soketów, a wy potrzebujecie 4. 4 sokety, więc co? Losujemy. Jaka jest receptura na losowanie gniazd w przedmiotach, w broniach? W broniach. To jest właśnie RAL, AMN, perfekcyjny ametyst, no i ta dana broń. Mieszamy to wszystko w kostce. Jeżeli chodzi o broń, bardzo ważne jest to, żeby to była normalna, czyli biała, albo eteryczna, też może być, ale musi być normalnej jakości. Normalnej jakości, czyli nie może być dobrej jakości albo zepsute i tak dalej. Jeżeli ma być to Cryptic Axe, to ma być napisane, że to jest Cryptic Axe i tyle w tym temacie. Żadnych dopisków i koniec. Więc pyk, mieszamy. Uuu, idealny pod Obedience. Więc mi się przyfarciło, może i wam się przyfarci. Oczywiście zależy, co wam, czego szukacie, zależy w co, jakby na czym wam zależy, czy to będzie broń dla najemnika, czy to będzie broń dla waszej czarodziejki, czy paladyna, spirit i tak dalej, czy do tarczy. Pamiętajcie, że używając tej receptury nie macie pewności, ile soketów wylosujecie, więc jest to RNG. RNG. Następna receptura piekielnie ważna jest to soketowanie tarczy, które Wam się bardzo, bardzo przyda w momencie, kiedy już jesteście na przykład na piekle i wydropicie tą monarchę. Białą monarchę, która jest no, najlepszą bazą pod ducha w grze, jeżeli nie gracie paladynami. No bo paladyni mogą mieć już to swoje paladyńskie tarcze z bonusami do odporności, oczywiście i nie przejmują się, nie muszą mieć tyle siły, czego akurat wymaga monarcha. Jeżeli chodzi o monarchę, jest to najlepsza tarcza właśnie pod ducha, ponieważ <laughs> każde inne wymagają bardzo dużo, pozostałe dwie wymagają bardzo dużo siły. Więc mamy tą monarchę, no i taka monarcha jest świetna też na handel. Jeżeli chcecie soketować, robić duchy, sprzedawać, jasna sprawa. Oczywiście tej receptury możecie również używać w tarczach paladyńskich, we wszystkich generalnie tarczach. Więc wkładamy sobie tą tarczę. Oczywiście zasada jest ta sama, biała tarcza albo szara tarcza, ale nie róbcie ducha, nie róbcie, jakby nie soketujcie eterycznej monarchy na pewno, jeżeli już poszukujecie tutaj bazy pod ducha.
Perfekcyjny rubin, runa Amn, runa Tal i mieszamy. I proszę bardzo, i mamy bazę pod ducha, just like that. Tak to się robi i to jest właśnie, i tak macie grać, i tak macie grać. Także mamy 4 sokety i miałem gigafarta, bardzo się cieszę. No i już mógłbym sobie tutaj zapakować runy pod ducha i moja czarodziejka miałaby duszka. Przechodzimy do tworzenia przedmiotów w kostce Horadrimów. Jest to bardzo, bardzo ważna rzecz w tej grze, często zapominana i bardzo prosta. I bardzo prosta, więc chciałbym Wam pokazać dwie receptury, które są dla mnie piekielnie ważne i sam pewnie będę je robił na samym początku laddera. Czyli receptura maga. Receptura maga, zrobimy sobie pas maga. Jedyny pas, który może mieć dodatkową szybkość rzucania czarów, oprócz Arachnid Mesh, który nie jest, czyli siatkę arachnidów, która nie jest łatwa do zdobycia. Ona dropi już z Mefista na piekle, ale nie tak łatwo ją wydropić. Także dopóki tego nie macie, a chcecie na przykład zwiększyć sobie próg szybkości rzucania czarów, czy to paladynem jakimś, czarodziejką, jakąkolwiek klasą, nekromantą, która rzuca czary, druidem, to to jest świetny pomysł. I teraz tak, żeby stworzyć pas maga, potrzebujemy jednego z trzech rodzajów tego pasa. Czyli o co chodzi? Chodzi o to, żeby wizualnie wyglądał właśnie tak. Chodzi o to, żeby wizualnie wyglądał właśnie tak. I w Diablo mamy trzy różne bazy przedmiotów. Mamy Normal, Exceptional i Elite. I każda z tych trzech baz wygląda dokładnie tak samo, różni się nazwą, wymaganiami, obroną w przypadku opancerzenia i obrażeniami w przypadku broni. Więc <clears throat> szukamy tego typu pasa w innym, na przykład w jakiejś szarfie, w ciężkim pasie, w płytowym pasie nie wyjdzie nam ta receptura. Musi być ten pas. Czyli mamy light belt, czyli lekki pas, shark skin belt, czyli tam z rekiniej skóry jakiś, i mamy vampire fang belt, czyli jakiś tam wampirzy czy coś takiego. Elitarny. No i pakujemy ten pas właśnie do kostki, następnie doskonały ametyst, czy tam perfekcyjny ametyst, runa Ith i jakikolwiek klejnot. Jakikolwiek klejnot, także zbierajcie klejnoty. Mieszamy i wyskakuje nam na pomarańczowy napis i tworzy się nam pas maga. Wylosowałem 6% zwiększoną szybkość czarowania, więc to jest świetne. Dostałem jeszcze szybkość odzyskiwania równowagi, dostałem ekstra manę, regenerację manę, dodatkowy res, świetny pas. I W momencie, kiedy potrzebujecie paru procent FCR-a, taki pas może Wam uratować skórę. Także zapamiętajcie tą recepturę wszyscy magowie w tej grze. Lecimy do ostatniej receptury na dzisiejszym filmie i będzie to przedmiot krwi. Przedmiot krwi. A niezwykle pomocny na początkowej fazie laddera do postaci walczących. Frenzy Barbarzyńca, Zelot Paladyn, może być Amazonka, na włócznie Spirzonka, Fendazonka, może być Asasynka i tak dalej, i tak dalej. I już Wam pokazuję atrybuty tego. Pakujemy sobie rękawice i tutaj jest taka sama zasada działania. Magiczne rękawice, jeden z trzech różnych rodzajów, czyli mogą być ciężkie rękawice, czyli heavy gloves, shark skin glovesy, które widzicie tutaj na filmie, czyli z rekiniej skóry, i może być Vampire Bone Gloves, czy tam Vampire Bone Gloves, czyli tam wampirze jakieś tam, coś tam. Wyglądają tak samo, ale są elitarne. Więc pamiętajcie też, że po prostu czym dalej w las, czym przechodzimy na Exceptional Elite, no to większe wymagania są, także też nie szarżujcie, jeżeli nie możecie podnieść jednych rękawic, to nie ma co, lepiej zrobić Sharkskin Glovesy, też będzie ok z wymaganiami 20 siły. Pakujemy Sharkskin Gloves, perfekcyjny Rubin, Runa Nef oraz Klejnot. Znowu pakujemy, mieszamy i wychodzą nam rękawice krwi. Dlaczego ja je tak polecam? Dlaczego są takie dobre? I naprawdę potrafią być bardzo dobre. Nawet na późniejszych etapach, nie tylko w pierwszych dniach laddera. Dlatego, że dają wykradanie życia i szansę na druzgocące uderzenie, które nie jest tak łatwo na samym początku gry pozyskać, a piekielnie ułatwia grę. Nawet te głupie 7% powoduje druzgocące uderzenie, które odbiera procentową ilość HP bossa czy też potwora. Więc oczywiście do tego dochodzi to wyssanie życia, które wysysa życie, jeżeli zadajemy obrażenia fizyczne. Nie działa to oczywiście na czary, nie działa to właśnie na jakieś umiejętności typu czarodziejki, blizzard i tak dalej, żeby nie było. Czary tutaj nie wchodzą w grę, tylko obrażenia fizyczne. Dodaje też siłę, życie i randomową odporność. Jeszcze tutaj wylosowaliśmy dla Amazoneczki jakiś skill. Rewelacja. Także to są moi faworyci, jeżeli miałbym wytypować pierwszą piątkę, a receptur w kostce Horadrimów, które są turbo przydatne na ladder. I jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej albo o wszystkich recepturach, wpadajcie do moich dwóch filmów, tam macie wszystko przedstawione, link będzie w opisie, także wbijajcie, jest tam film najważniejsze receptury w kostce Horadrimów oraz drugi Kraftowanie przedmiotów w kostce horadrimów, czyli tworzenie przedmiotów w kostce horadrimów, więc te dwa filmy Wam zlinkuję. I jeszcze takie ogłoszenie na koniec, jeżeli dalej nie masz teamu, za parę godzin zaczynamy laddera, więc jeżeli dalej nie masz teamu, zapraszam na Discorda. Discord jest w opisie również. Mamy już koło 3000 osób, mamy 9 grup ladderowych, tworzymy 10, może nawet 11, także zgłaszaj się do zakładeczki ladder i wybierz swoją kategorię, czy PC, czy Xbox, czy Switch i tak dalej, czy HC, czy Softcore i kiedy jesteś dyspozycyjny i znajdziemy dla Ciebie team. Także wpadaj też na Discord i zapraszam do subskrybowania, jeżeli chcesz więcej. No i co? Miłego laddera wszystkim życzę. Będzie niezła jechaneczka, już się sam nie mogę doczekać, także widzimy się na serwerze w Sanktuarium. Pioneczka, miłego dnia i BOOM!